Halo, wita Państwa Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną na komentatorskim stanowisku jest
Jacek Laskowski. Wspólnie zapraszamy na sparing reprezentacji. Może być ciekawie.
No to jest widowisko rarytas, na długo zapadnie w pamięć, bo przed nami pojedynek Roberta Lewandowskiego grającego przeciwko Reusowi. Czego można się spodziewać po ich grze?
A więc Robert Lewandowski jest urodzonym rozgrywającym, rozdającym podania i kierującym grą, jakby to była najprostsza rzecz pod słońcem. Za to Marco Reus jest bez dwóch zdań mistrzem dryblingu. Pewnie wiele razy zobaczymy dziś.
To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Łukasz Piszczek. Błaszczykowski. Lewandowski. Ozil. Hector. No i mamy stratę piłki. Uderzenie. Gol! Brawo, Polacy! 9. minuta i jest pierwsza bramka. Ozil. Sami Khedira. Reus. Będziemy mieli wrzut z autu. Hector zgrywa tę piłkę głową do partnera. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Zieliński. Gwizdek sędziego, faul. Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje. Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Robert Lewandowski. Piszczek. Grzegorz Krychowiak. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Ilkay Gündogan. Reus. Ozil. Hector. Ginter. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Sami Khedira. Ilkay Gündogan. No, ucieka obrońcy. Khedira! Takimi strzałami go nie pokonają. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Gotze. Atak drużyny niemieckiej. Ginter. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Jakub Błaszczykowski. Taka gra obrony to gra na alibi. No, dał się wypchnąć przeciwnikowi za linię. Piotr Zieliński. Müller. Manuel Neuer. Aj, teraz strata. Błaszczykowski. Daleko wybijają. I głową skierował piłkę do partnera. Hector. No i mamy podanie do bramkarza, ale też mamy gwizdy. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Będzie strzelał? No, wsparli teraz bramkarza. Gündogan. Ozil. Nie dał rady obrońca. Wszystko na jeden kontakt. Reus. Gotze! Zablokowany strzał.
Grzegorz Krychowiak. Zieliński. Lewandowski. Ryzykownie, musi uważać, ma już żółtą kartkę. To jego druga żółta kartka w tym spotkaniu, a to oznacza jedno: musi opuścić boisko.
Resztę meczu obejrzy z szatni.
Jakub Błaszczykowski. Mario Gotze. I ruszają Niemcy. Muller! Kapitalnie bramkarz! Wciąż się bronimy, zobaczymy, czy udanie. Będzie rzut rożny dla rywali. Mustafi! Bardzo dobrze, sprytnie rozegrany rzut rożny, ale strzał to jakaś pomyłka.
Spójrz na niego, jest wściekły na siebie, wie, że zmarnował świetną okazję.
Robert Lewandowski. Piotr Zieliński. Strzela! Ależ wspaniale! Muller. Kamil Grosicki. Piotr Zieliński. Można powiedzieć, że to pierwsza połowa należała do naszych orłów. Miejmy nadzieję, że drugie 45 minut też będzie należało do Polaków, że wygramy w tym spotkaniu. Rozpoczęli drugą połowę. Milik. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Gotze. Próbują rozegrać po skrzydle. Mustafi. Marco Reus. Niemcy w natarciu. Może być groźnie. Świetna robota bramkarza. Z nim między słupkami drużyna może być spokojna. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Muller. Sami Khedira.
Gotze! Nie trafił.
Dobrze wyszedł w powietrze, ale zabrakło precyzji.
Grosicki. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Kramer. Mats Hummels. Hector. Piękne podanie. Chyba nieczysta interwencja. Co zrobi sędzia? Sędzia ukarał go żółtą kartką, ale chyba, Jacek, zgodzisz się, że równie dobrze mogła być czerwona.
Tak, tym razem arbiter był wyjątkowo wspaniałomyślny.
Ależ fatalnie teraz przestrzelił wysoko nad poprzeczką. Muller. I będziemy mieli wrzut z autu. Mustafi. Milik. Kramer. Kroos. Seria pięknych podań. Spóźniona interwencja. Uwaga, może być groźnie. Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola. Jest spalony. Glik. Kramer. Ozil. Marco Reus. Gotze. Dobrze próbował, ale stracił. Bartosz Kapustka. Karny dla Polski. Jest szansa. A, poprzeczka! Piłka nadal w grze.
Artur Jędrzejczyk. Jest szansa! Piękna interwencja. Wojciech Szczęsny. Peszko. No ładnie próbuje. To było, no, może być z tego kartka. Wyraźne przesłanie sędziego. Nie pozwolę na taką grę.
Daje żółtą kartkę, ale gracz nie protestuje.
Ale znakomicie interweniuje, wyłapując teraz piłkę po strzale z rzutu wolnego. Dobre przejęcie podania w środku pola. Gotze. Piłka w pole karne. Dośrodkowa. Strzał Müllera. Aj, jaka szkoda, słupek. No i piłka poza boiskiem. Nie wiem, czy to zagranie zasługiwało na jakąkolwiek inną decyzję arbitra. Żółta kartka i mamy chwilową przerwę w grze.
Tak, to dobra decyzja. Zawodnik próbował wykorzystać przewagę i było to stanowczo niesportowe zachowanie. Teraz może się to zemścić na jego drużynie.
Bartosz Kapustka. Ależ podanie! Milik! Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Bellarabi. Posyła w pole karne. Wspaniała wrzutka. Gdyby bardziej precyzyjnie, kto wie, a tak to piłka przechwycona. Ryzykuje, jest faul, a przecież ma na koncie żółtą kartkę. I na Państwa ekranach statystyki tego spotkania.
Bardzo brutalny mecz. Trup ściele się gęsto, że tak powiem.
Lewandowski. Jest szansa na dośrodkowanie. Piękna akcja, zobaczmy! Jędrzejczyk! Ależ wspaniale! Ostatnie minuty. Rzut rożny. Prowadzą w tym meczu, ale jeśli wykorzystają, to zwycięstwo będzie jeszcze bardziej okazałe. Milik!
Arbiter przed chwilą odgwizdał koniec. To był świetny mecz towarzyski pomiędzy reprezentacjami.